Pewnego razu z tajemniczego kosmosu na Ziemię spadło coś, co zmieniło kompletnie losy naszej planety.
Konnichiwa, to ja, Kumiko-sama. I... Wow, gdzie ja jestem? Ja dopiero, ja dopiero byłam w Japonii i jadłam sushi i moją wielką pałeczką. A teraz gdzie ja jestem? Halo, nazywam się Kumiko Hazama-sama. Halo? Halo, ja chcę ci powiedzieć... Halo, słuchaj mnie! Ja jestem Kumiko Hazama-sama! Jestem Kumiko i chcę się spytać, gdzie ja jestem? Jeszcze raz, gdzie ja... A! Przestań! Kumiko sama się nie bije!
Damn, I'm a sexy bitch.
Co się dzieje z Kumiko? Nie, nie, wzywają mnie! A, wzywają mnie! Witajcie z powrotem, to znowu ja, Kumiko sama. Jednak tata mnie wołał z Japonii, bo powiedział, że muszę zbawić ten świat i mam dobrze powiedzieć, że będę, będę musiała ratować świat i dał mi moce i dał mi zabawki, żebym ratowała ten świat, więc mam nadzieję, że się uda, więc chodźmy porozmawiać z ludźmi, jaki problem jest w tym świecie, żebym ja, Kumiko Sama, mogła to zaradzić. Cześć, mam na imię Kumiko Sama. Proszę, nie ignoruj mnie, ja chcę dobrze.
Kumiko, pamiętaj, jeśli mieć jakieś problema, użyj moca.
Dobrze, tato, nie pozwolę, żeby się ze mnie śmiali. Nie! Kumiko! Super magnetyczny cios Kumiko! Okej, okay, znowu jestem. No, no, ludzie mnie nie przyjęli, ale ja, ja się nie dam. Ja i tak to zrobię. Porozmawiajmy z przypadkowymi dziewczynami. Cześć, jak się macie, dziewczyny? Ja mać na imię Kumiko. Chcę się z wami... Oj, przepraszam. I chcę się z wami zaprzyjaźnić. Przystąpmy do moich tradycyjnych japońsko-tajlandzkich obyczajów przywitania. Patrzcie na to i powtarzajcie. Kumiko, Kumiko, a nie, nie rozchodźcie się, zaburzacie krąg. Zaburzyłeś krąg. Zaburzyć? Ty? Krąg zaburzyć. Zaburzyć! Kumiko, chce się przywitać? A ty burzyć krąg. Kumiko pochłania energię. Patrzę na pochłanianie energii przez Kumiko.
Dobrze. Już się uspokoiłam. A nieważne, Kumiko idzie dalej ratować świat. Mhm. Mhm. Widzę, że ten świat jest nudny. Jesteś nudny. I właśnie dzięki temu zaprowadzę pokój. Moim sposobem na zaprowadzenie pokoju jest rozruszanie imprezy. Słyszysz? Słyszysz? Mam specjalistyczną broń do rozruszania imprezy. Patrzcie na to i ruszajcie imprezę. Pum! O tak! Pum, pum, pum. Dobrze idzie. Czuję potrzebę te, bliższego zapoznania się z ludźmi, żeby dowiedzieć się dalej, jakie mają problemy życiowe. Weźmy tego pięknego pana. Cześć, jestem Kumiko. Kumiko, on jest sama? A jak masz na imię? Przedstaw się. Eee, bawmy się w ciuchcie. Czupa, czupa, czupa.
Przestań, psycholko!
Kumiko nie będzie taka dobra cały czas. O nie, policja. Stop, bo będę strzelać. To jest mój przyjaciel. Mój przyjaciel. Mój przyjaciel, stop. Chodź, przyjacielu, uciekamy.
Weźcie ode mnie tą psychopatkę!
Nie obchodzi mnie, co mówisz, uciekamy. O nie, znowu policja, uciekamy. A, nas nie dogonią.
Już nie mogę!
Nie obchodzi mnie to, że nie możesz. No dobrze, mogę cię zostawić, masz. Dobrze, wstawaj. Dobrze. Nie uciekniesz. Chodź ze mną, idziemy na przejażdżkę. Widzisz, dzięki moim mocom nie będziesz musiał chodzić. Co tam krzyczysz, nie rozumiem. Gdzie uciekłeś? Przyjacielu! Przyjacielu! O, tutaj jesteś. Myślisz, że cię... Czemu jesteś murzynem? Kumiko nie rozumie. Kumiko nie rozumie. O co chodzi? No, mów. No mów. Teraz mi powiedz, dlaczego stałeś się murzynem? Kumiko nie lubi czekać. No.
Mów albo cię zabiję!
Nie, to nie. Kumiko, odrzutowy cios. Ach. Okej, mamy auto, więc obczajmy, jak tym się jeździ. E, czemu to nie chce zahamować? Ja nie rozumiem tego totalnie. Oj.
No dobrze, pora wyjść z magicznego auta. Oddajmy to właścicielowi. Halo właścicielu, oto ty. Tak, to ty w żółtym, tak, tak. Masz auto, masz. Proszę, odstawiam ci, no. Trzymaj, poło-, czekaj, tylko ci tu tak, o. O, o, o. Okej, proszę, wszystko dobrze, no. Nie ma za co, arigato, san. Kolejny dobry uczynek spełniony. Witam. E, e, dzień dobry. E, ja jestem Kumiko i chcę, e, przyszłam tu, by uprzyjemnić panu wieczór. E, więc jak to u nas się robi w Japonii, patrz tu, patrz na mnie, no patrz.
About anything, fuck everyone and fuck everything, what? I literally don't give a fuck about anything.
Nie, nie bój się, naprawdę, wszystko chcę dobrze. I teraz pokażę ci, że ty też potrafisz latać.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it.
A tak, kolejny dobry uczynek spełniony. O, policja przyjechała, wreszcie mogę poka-, y, raczej mogę pomóc jej z dobro... Przestań strzelać do policji, Fojansie! Widzisz, jestem z tobą cały czas. Chodź, przytul mnie. Zrobimy ciuchcie pokoju. No, no i, no i co powiesz? No i dobrze, dobrze. No to chodź, chodź, zaprowadzę cię do mojego domu, chodź. Chodź, zostań moim przyjacielem. Razem jesteśmy stróżami sprawiedliwości, chodź. To jeszcze nie ten.
Zostań dziś moją przyjaciółką, czeka nas nowych przygód wiele. Jeśli chcesz spełniać swe marzenia, zostań dziś moją przyjaciółką.
Chodź. A widzisz, tu jest mój dom. Tu jest mój dom. Nie! Co ci się stało, kolego? A, a, nie! Nie, co ci się stało? Nie rozumiem. Czemuś mi to zrobił? A, widzę, że jeszcze nie, jesteś nieżywy, ale lubisz się bawić w piłkę. Chodź, gramy, gramy. Chodź, kopiemy. O, wiem, co trzeba zrobić. Trzeba pomóc na tej stacji benzynowej. Pomóc ludziom. Tak. O, ale coś auta tu nie przyjeżdżają. Wiem, sprowadzę klientów. Dobrze, no, tankujcie, zarabiajcie pieniążki. O! Ops. Przepraszam, to nie ja. Więc sprawiedliwa Kumiko ocalowała ten świat przed totalnym znudzeństwem i totalnym pierniczeństwem. Nie ma już ludzi smutnych. Teraz są wszyscy szczęśliwi. Dzięki Kumiko. Jej!